Przyjechaliśmy tu ze świadomością, że będzie ciężki mecz. Przyjechaliśmy do lidera. Chociaż po pierwszych 20-15 minutach byliśmy zadowoleni, no nawet nam to dobrze szło. No szkoda tego karnego troszkę. Myśleliśmy, że z naszej perspektywy wyglądało, że był karny. Mankamentem też małym było brak numerów na strojach zawodników. Troszeczkę nam to utrudniało w obronie. Daliśmy z siebie wszystko, niestety Ocice były w tym meczu lepsze.
Wiedzieliśmy, że to będzie ciężki pojedynek. To tabela nie odzwierciedla może wszystkiego, ale drużyna z Cygan naprawdę postawiła wysoko poprzeczkę. To, co mnie bardzo cieszy, bo na własnym boisku już też nie będzie takich łatwych meczy. Te drużyny widać, że na nas się spinają i to też jest fajne, że gdzieś tam możemy gdzieś tam pod większą presją próbować rozgrywać tą piłkę. To jest takie naprawdę dla nas owocne. Natomiast kontrolowaliśmy, uważam, ten przebieg spotkania. Jedyne, co pokrzyżowało nam plany, to chyba to słońce, tak, które ewidentnie sprawiało nam wiele trudności. Tak na dobrą sprawę te 45 minut to bardzo ciężko się grało. Nie mogliśmy opanować piłki w środku ze względu właśnie na to słońce, no ale też i na wysoko postawionego i agresywnego przeciwnika, także to też fajnie, że chłopaki zagrali na zero z tyłu, że nie straciliśmy tej bramki, choć tak jak mówię, w pierwszych 15 minutach tam mieli takie dwie sytuacje, że mogło to się różnie skończyć. Natomiast później, kiedy ten mecz już nabierał tempa, myślę, że coraz lepiej panowaliśmy i dobrze to wyglądało, natomiast czekaliśmy tylko na potwierdzenie tych bramek. Także cieszy mnie to, naprawdę jeszcze raz gratuluję chłopakom, że mimo tak ciężkiej pogody, ciężkich warunków zdołali po prostu tutaj utrzymać wynik na zero i zdobyć 3 bramki. Na pewno balonu nie będziemy pompować. To jest tak, że my w każdym meczu chcemy, że tak powiem, pracować nad tymi mankamentami, które mamy, a jest ich bardzo dużo, jak widać właśnie i przeciwnicy, którzy tu przyjeżdżają, czy my gdzieś jedziemy, no to odsłaniają po kolei, gdzie musimy po prostu jeszcze poprawić wiele rzeczy. Natomiast cieszą też zwycięstwa. Cieszy mnie, że tak potrafimy po prostu opanować mecz, coraz większą kontrolę nad nim przejmować i to na pewno idzie w dobrym kierunku, ale na pewno nie patrzymy pod kątem, że wygraliśmy 5 meczy, bo na pewno przyjdzie jeszcze nieraz porażka.